Halo, halo, tu Warszawa i wszystkie rozgłośnie Polskiego Radia. Dziś rano o godzinie piątej minut czterdzieści oddziały niemieckie przekroczyły granicę polską, łamiąc pakt o nieagresji. Bombardowano szereg miast. Za chwilę usłyszą Państwo komunikat specjalny.
A więc wojna. Z dniem dzisiejszym wszelkie sprawy i zagadnienia schodzą na plan dalszy. Całe nasze życie publiczne i prywatne przestawiamy na specjalne tory. Weszliśmy w okres wojny. Cały wysiłek narodu musi iść w jednym kierunku. Wszyscy jesteśmy żołnierzami. Musimy myśleć tylko o jednym. Walka aż do zwycięstwa.
To fragment oficjalnego komunikatu nadanego przez Polskie Radio pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku.
Baczność. Prezentuj. Broń. Do salwy honorowej. Ładuj. Salwą. Pal. Prezentuj. Broń. Do nogi. Broń. Spocznij.
Wiązanki kwiatów złożą starosta białogardzki Tomasz Hynda, burmistrz Białogardu Krzysztof Bagiński, przewodniczący Rady Miejskiej Białogardu Józef Leszczyk.
Dzisiaj nikt nie wymaga już od nas takiego heroizmu, ale codziennej pracy i szacunku dla siebie nawzajem. Trochę uśmiechu, trochę życzliwości i pracy. Chciałbym też, abyście pamiętali, o czym mówił ksiądz proboszcz, że te wszystkie zmiany, które się odbywają w Białogardzie, to jest wysiłek konkretnych ludzi, naszych, naszych przedsiębiorców, naszych mieszkańców, wspólnot mieszkaniowych, spółdzielni mieszkaniowej i wszystkich innych instytucji. Żebyśmy potrafili to uszanować, żebyśmy chcieli tu żyć, w tej ziemi, w naszym kochanym Białogardzie.